Cześć, jestem Mister. Bombello, a to drugi odcinek z Minecraft. Przepraszam za wczoraj, bo tata mi chciał dać obiad. Musiałem iść na obiad, a jeszcze wcześniej chciał odkurzyć. Głupio mi teraz za niego. W tym odcinku może, ale głośno. E, S, się stopuje grę. Nie mogłem przejść. Co to było? Wydawało mi się. <laughs> Owca na drzewie. Pamiętacie moją rolnetkę? Jak nie, zapraszam do poprzedniego filmu z Minecraft. O, co tu pisze? Gracz Mister bombelloPL właśnie. Co tam pisało? Jak to sprawdzić? Może nie wiem. Q, nie, W, E, R, R, T, O. Właśnie zdobył osiągnięcie zbieranie drewno. Dobrze. Jakieś statystyki może będą. A w tym odcinku, nie wiem czy mówiłem, zbuduję narzędzia i pokażę, jak je się robi. Coś mnie chlasnęło w nogę. Muszę się cały czas drapać, bo goły jestem. Gdybym nie był goły, nie wiem jakby to było. Dobra. Uwaga! Trzeba zrobić tak. I mamy drewno. Z drewna, nie wiem czy mówiłem w poprzednim odcinku, można robić przedmioty. Zobaczcie jakie.
Blok, stół do rzemieślniczy i zabiera drewno. Zabieram drewno. Co to? Przycisk. Niepotrzebny mi żaden przycisk. Można postawić w dowolnym miejscu na świecie. Na przykład tutaj. A wiecie, że ja umiem obsługiwać bardzo dobrze Bandicama, tym programem, którym nagrywam filmy z Minecrafta? Przepraszam za to. Mam drobny kaszel, trochę mnie gardełko boli. I zobaczcie, stawiam jeden, w ogóle tutaj jest taki większy. A wiecie, że te haki można wyłączyć przyciskiem na klawiaturze O? Już nie działa, o. Robi się tak, tak i wychodzą nam patyki. Z patyków można robić coś takiego. Na przykład kilof. Nie działa mi ten Minecraft teraz jest głupi, bo się dziwnie robi rzeczy. No co się dzieje? Mamy środek nocy. Gdzie są moje patyki? Patyki! Gdzie one są? No niech to szlag by to jasny trafił. Nie mogę budować. Ten Minecraft teraz jest głupi. Trzeba przytrzymać, ale głupi ten Minecraft teraz. Chyba. Bo ja czytałem Minecraft, no nie? A to się chyba czyta Minecraft. Minecraft. Ale mi lepiej jest Minecraft, ale czasami tylko mi się myli i mówię Minecraft. Nie mogę. Ta gra jest głupia już. Nie podoba mi się. Jak wczoraj mi kaktusy rzucił. To jest kosa. Zobaczcie, to jest kilof. No nie! Jeszcze można zrobić mieczyk. Mieczyk robi się w taki oto sposób.
To są straszydła. Może uda mi się jednego straszydła zabić. Kościotrup to jest. O! Szczała. Po co nam... Giń! Pająk! Dwa! Muszę ich zabić. Co to? Oko pająka. Mogę je postawić na ziemi? Mogę jeść. Co ja zrobiłem? Myślałem, że to się postawi na ziemi, na przykład mogę coś z tego uciąć i jakieś jedzenie wydobyć. Bo jedzenia nie mam wcale. O! Zombie. Straszydło kolejne. O! Mięso. O! O, kolejne straszydło. Kolejne straszydło. No czemu mi się tak szybko zmarnowało? Jeszcze, jeszcze mi tego. Co to za otwór taki zielony? A! Czemu wybuchło coś? Czy tu jakieś rakiety? Samonamierzające? Czy co? To kolejny ten potwór. Czy tylko przez niego wybuchło? Co się stało? O nie, kolejny zombie, nie, nie chcę umierać. Nie. Giń. Nie, coś się zacięło. O. O. Muszę tu czekać. Straszydło mnie Głód. Straszydło mnie zabijało. Nic nie widzę, naprawdę. Jak wy też nie widzicie, to ja też nic nie widzę. O. O. Może będę się kopać. I zrobię pełno, bardzo pełno kilofów. Nie mam... Kurczę, balans.
Szybko. Szybko, czas mi się kończy. Nie wiem czemu, ale tak. Chcę zrobić jak najszybciej. Kilo. Jeszcze więcej. Chcę dużo kilofów. Dobra, tyle mi wystarczy chyba. Jak myślicie? No dobra, to cześć. Do zobaczenia w następnym odcinku. Ja tu zrobię parę kilofów, bo wiecie, jak już się robi kilofy, no to pa.